Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym <clears throat> jest to taki film informacyjny odnośnie prezentowanego tutaj na zdjęciu dynama, prądnicy. Poruszę tu takie tematy jak ilość cewek, ilość magnesów na wirnikach, jaki to jest typ magnesów. Dodatkowo zaproponuję tutaj układy połączeń, które będę chciał przetestować na tym dynamie. Ilość zwoi na cewkach, oporność, indukcyjność, grubość drutu i takie wszystkie inne sprawy. Tak więc zapraszam do kolejnego zdjęcia. Na tym zdjęciu widzicie jeden element ze stojana. Są takie dwa elementy. Po skręceniu tworzy stojan, w których są osadzone cewki. Cewek jest 16 sztuk. Cewka jest nawinięta drutem 0,8, posiada 425 zwoi. Oporność jednej cewki to 1,4 ohma. Indukcyjność mierzyłem, żeby tu Wam też to podać. To nie wiem, moje mierniki są jakieś niedokładne, bo jeden pokazuje mi 2 mH, na drugim mierniku pokazuje mi 6 mH. Tak więc musiałbym sobie typowo, tu jak działam z tymi prądnicami, dynamami, musiałbym sobie jakiś typowo miernik kupić, który tylko i wyłącznie będzie mi mierzył indukcyjność cewek. Zaznaczam, że cewka ma rdzeń ferrytowy w środku. Przechodzimy do następnego zdjęcia. Na tym zdjęciu widzicie wirnik. Takich wirników są dwa i jest umieszczony na tym wirniku 18 magnesów. Jest to magnes neodymowy N42 o wymiarach 20, czyli szerokość tu, tak o 20, grubość 10 mm. I takich magnesów tu jest 18. Z tego względu jest 18, tak żeby pokryło się biegunowość tych magnesów, bo poprzednio miałem wirnik taki zrobiony Było to 17 otworów i niestety wychodziło tutaj dwa magnesy takie same, o takim samym biegunie. Czyli to jak mamy tak N, S, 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 N, S. I czyli w tej chwili jest wszystko ok. Na następnym zdjęciu widać, jak pokrywają się magnesy z cewkami. A więc tu N jest, te otwory, tu są cewki włożone i magnesy tak przechodzą koło tych cewek. I tu jak widać, jak wirnik kręci się, to jak tu przechodzi te magnesy, jak one pokrywają cewki. I tak to wygląda. To mamy N, a niebieski jest S. Otwory to tak jak już mówiłem, w te otwory wchodzą cewki. I obok tych cewek, milimetr od cewki, krążą właśnie wirniki z tymi magnesami. Kolejne zdjęcie. Na tym zdjęciu widzicie schemat ideowy prostownika aktywnego, który w niedalekiej przyszłości będę chciał sobie wykonać. Najpierw zamówić odpowiednie potrzebne do tego części i wykonać z 2-3 sztuki, chociaż jedną w tej chwili na próbę, sprawdzić, jak ten układ będzie działał, ten prostownik aktywny. A głównym powodem, którego chcę zastosować, jest to, że jest minimalizacja strat mocy w prostowniku. Nawet jeśli typowe diody prostownicze zostaną zastąpione diodami Schottkiego, to porównanie spadku napięcia anoda-katoda ze spadkiem dren-źródło tranzystora MOSFET N wypada na niekorzyść diod, szczególnie wtedy, gdy prąd płynący przez tą diodę wynosi kilka amperów. I to właśnie skłania mnie do tego, żeby wykonać sobie taki układ. Ja już co prawda w którymś tam filmie z pierwszym moim takim dynamem, prądnicą, którą tam prezentowałem, pokazywałem Wam, zrobiłem sobie mostek prostowniczy z diod Schottkiego i byłem z tego mostka jestem bardzo zadowolony. Po prostu oferuje lepsze parametry niż tradycyjny tak zwany mostek Greca.
Dlatego jak jest możliwe, to odchodzę od standardowych mostków Graetza, tak zwanych mostków prostowniczych wykonanych na diodach zwykłych. Z tego względu, że tak jak już tu mówiłem, po prostu są duże straty w napięciu i w prądzie. A między innymi, jeśli już mówimy o takim mostku Graetza, który się tak dosyć ta nazwa przyjęła, to znalazłem taką ciekawostkę odnośnie wynalazcy tego układu. Sam nawet nie wiedziałem i dlatego to sobie tutaj wydrukowałem na kartce i wam to przeczytam. A więc tak, mostek Graetza, zwany również jako układ mostka prostowniczego, to rodzaj układu używanego do konwersji prądu przemiennego AC na prąd stały DC. Obwód został wynaleziony przez Karola Franciszka Pollak. Urodzony 15 listopada 1859 w Sanoku, a zmarł 17 grudnia 1928 w Bielsku Białej. Był on elektrotechnikiem, przedsiębiorcą i wynalazcą. I opatentował w grudniu 1895 roku w Wielkiej Brytanii i w styczniu 1896 roku w Niemczech. Jednak w 1897 roku Leo Graetz niezależnie wynalazł podobny obwód i opublikował wyniki swoich prac. I od tamtej pory mostek prostowniczy nazywamy mostkiem Graetza. To by było tyle. Teraz przejdziemy do następnego zdjęcia. Na tym zdjęciu widzicie pierwszy układ połączeń mojego dynama prądnicy. Będzie to układ czterofazowy i każda faza posiada 4 cewki. W tym układzie mostkiem prostowniczym będą diody Schottkiego. Końce tych uzwojeń, tych czterech faz, jest do masy doprowadzone. To jest pierwszy układ połączeń. W następnym zdjęciu Jest to drugi układ połączeń mojego dynama prądnicy i jest to układ trójfazowy. Każda faza posiada 5 cewek. W tym przypadku mostek prostowniczy też jest wykonany z diod Schottkiego. 16 cewka będzie mi służyła jako do uzyskania napięcia i prądu do zasilania układów elektronicznych, które będę chciał zastosować w przyszłości w tym moim dynamie prądnicy. Wystarczająco, bo widzieliście w moim filmie, na testach, jaki ona z jednej cewki można uzyskać prąd i napięcie. Tak więc jedna ta cewka wystarczy, żeby zasilić wszystkie układy elektroniczne, które będę chciał zastosować w swoim projekcie. Na kolejnym zdjęciu widzicie <clears throat> trzeci układ połączeń moich cewek w moim dynamie. I tak, mam podzielone to na cztery grupy. Pierwsza grupa, tak jak widać, i kolejne pozostałe są połączone szeregowo. I pierwsza, druga, trzecia i czwarta grupa są połączone równolegle. I w ten sposób idzie tu na mostek prostowniczy. Na kolejnym zdjęciu jest to czwarty i ostatni układ połączeń cewek w moim dynamie. Tak jak widzicie, wszystkie cewki od 1 do 16 są połączone szeregowo. I tu mostkiem prostowniczym również będzie mostek wykonany na diodach Schottkiego. I to, co chciałem Wam tutaj przekazać, to już przekazałem. Te cztery układy zademonstrowane, czyli te cztery układy połączeń cewek w moim dynamie prądnicy. Takie będę chciał wykonać. I tu, jeżeli będziecie chcieli, abym wykonał jedno z tych czterech jako pierwsze, to proszę napisać w komentarzu, które byście chcieli, żebym wykonał jako pierwszy układ połączeń tego dynama. Ewentualnie na informacji, które tu podałem, może ktoś zaproponuje jakiś swój układ połączeń tych cewek, który będzie lepszy niż te, które ja tu zaproponowałem.
A więc tu, żeby już dłużej nie przedłużać tego filmu, to co chciałem, to Wam tutaj przekazałem. Tak więc w dniu dzisiejszym to już by było wszystko, co tu chciałem Wam przekazać. Dziękuję Wam za oglądanie, za cierpliwość i zapraszam na kolejny film, w którym wykonam testy.